W tym tygodniu uzbrojeni mężczyźni obrabowali sklep jubilerski koło Hebronu, prawie kończąc wrogą propagandę sukcesem. Byli ubrani w pełne mundury żołnierzy Israel Defense Forces. W ciągu kilku minut maszyna nienawiści do Izraela już rozprzestrzeniała tę historię. Żołnierze Israel Defense Forces okradli palestyńskich sklepikarzy. Haczyk? Złodziejami byli Beduini, którzy liczyli na to, że odruchowe oburzenie świata załatwi dwie sprawy naraz. Oczernić Izrael i umożliwić im ucieczkę za dnia. Zostańcie z nami, aby usłyszeć tę historię i więcej w dzisiejszym odcinku Judeocation. Izraelskie siły bezpieczeństwa zatrzymały trzech uzbrojonych Beduinów podszywających się pod żołnierzy Israel Defense Forces, którzy napadli na sklep jubilerski w Dahariyi koło Hebronu, poinformowała izraelska policja. Poinformowali, że po szybkiej operacji, która doprowadziła do aresztowania, zabezpieczono 3 karabiny M16 i pistolet. Policja informuje, że podejrzani jechali autem stylizowanym na pojazd służb bezpieczeństwa. Pojazd Służb Bezpieczeństwa Sił Obronnych Izraela miał światła awaryjne, a podejrzani byli w mundurach Sił Obronnych Izraela, w kamizelkach kuloodpornych, hełmach i uzbrojeni. W pewnym momencie podejrzani wtargnęli do sklepu jubilerskiego należącego do Araba i obrabowali jego zawartość. Następnie uciekli na południe. Po incydencie izraelska policja, policja graniczna i Israel Defense Forces natychmiast rozpoczęły intensywne działania, by znaleźć podejrzanych. Więc masz tu Arabów okradających innych Arabów. Są różne sekty czy klany, ale to świetny pomysł, by tak to wyglądało. To była akcja antyterrorystyczna Israel Defense Forces. Załóżmy, że przestępcy uciekli. Wtedy bardzo łatwo byłoby rozprzestrzenić te zdjęcia na całym świecie i twierdzić, że uzbrojeni żołnierze lub Żydzi okradli Arabów. Nie zdziwiłbym się, gdyby przeciwnicy Izraela już to zrobili. Tutaj widzicie żołnierzy Israel Defense Forces i izraelską policję zatrzymujących Beduina po napadzie. Izraelczycy pomagają Arabom. Jak mówiliśmy w zeszłym tygodniu, Izrael nazywany jest reżimem apartheidu dyskryminującym Arabów ze względu na pochodzenie etniczne. Dajcie spokój. Zmieniając temat, Mazal tov. Według Arutz Sheva, izraelskie wiadomości narodowe. W ostatnią niedzielę oficjalnie zainaugurowano nową społeczność Rekhawam po decyzji rządu o utworzeniu 22 nowych miejscowości w Judei i Samarii koło Migdalim. Rekhawam otwarto podczas ceremonii z udziałem 10 pionierskich rodzin, pierwszych osadników.
Obecni byli też gubernator Samarii Yossi Dagan i przedstawiciele ruchu Amana współpracującego przy tym projekcie. Założenie Rekhawam to kolejny etap inicjatywy Dagana, która ma przyciągnąć milion nowych mieszkańców do Samarii. Inicjatywa opracowana przez 1,5 roku z pomocą profesjonalistów ma na celu rozwój budownictwa, tworzenie nowych społeczności i wzmocnienie przyszłości regionu. Celem planu jest zakładanie nowych miast i społeczności w Samarii. Nowa społeczność nosi imię Rachawama Zaewiego, generała Israel Defense Forces, założyciela partii Moledet i ministra turystyki. W październiku 2001 roku został zamordowany przez arabskich terrorystów. To świetna wiadomość. Budowa w Judei i Samarii powinna być priorytetem dla obecnego i przyszłych rządów Izraela. To jest biblijne serce narodu żydowskiego. Izrael powinien zawsze budować, nigdy jako kara za zachowanie wrogich sąsiadów, lecz dlatego, że to jest słuszne. To powinno być polityką. Żydzi wywodzą się z Judei. Budowa na tych ziemiach jest czymś naturalnym. Przechodząc dalej, izraelski sąd wojskowy w Samarii zdecydował w środę o wymianie sędziów nadzorujących proces terrorystów oskarżonych o zabicie 14-letniego żydowskiego nastolatka Binjamina Achaimera. Dwuosobowy skład sędziowski z podpułkownikami Sił Obronnych Izraela może orzekać karę śmierci wobec terrorystów na mocy prawa wojskowego. Oskarżony Ahmed Duabsza został zatrzymany 10 dni po tym, jak zamordował Achmira, który zaginął 12 kwietnia w 2024 roku podczas wypasu owiec na farmie Gal, 27 km na północny wschód od Ramala w Samarii. Duabsza podczas wstępnego przesłuchania przez siły bezpieczeństwa przyznał się do zabójstwa, podała izraelska Agencja Bezpieczeństwa. Adwokat Chaim Bleichers-Hone, reprezentujący rodzinę, powiedział Kan News, że jego organizacja z zadowoleniem przyjmuje decyzję przewodniczącego Wojskowego Sądu Samarii. Powiedział, że to pierwszy krok w procesie nałożenia kary śmierci na podłych terrorystów. Doprowadzenie terrorysty przed skład sędziowski uprawniony do wymierzenia mu kary śmierci przyczyni się do odstraszania każdego, kto rozważa popełnienie podobnych aktów morderstwa, powiedział adwokat. Nie wierzę, że ten terrorysta dostanie karę śmierci, choć na to zasługuje. Izrael nie wykonywał kary śmierci od czasu egzekucji Adolfa Eichmanna w 1961 roku. Teraz mam nadzieję, że się mylę.
Musimy też zapytać, czy kara śmierci będzie rzeczywiście odstraszać? Trudno powiedzieć, ponieważ ci terroryści potwory nie cenią życia, nawet własnego. Nawet jeśli wpływ jest mały, popieram to. Izrael nadal potrzebuje skutecznego odstraszacza, by zapobiegać przyszłym atakom. Potencjalny terrorysta musi obudzić się rano i zdać sobie sprawę, że to po prostu nie jest tego warte. Mamy kulturę honoru i wstydu. Jeśli Izrael sprawi, że terroryści i ich rodziny doświadczą upokorzenia, mogą się dwa razy zastanowić. Odpowiedź na pytanie, czym jest odstraszanie, pozostawiam politycznym i wojskowym przedstawicielom. Mam nadzieję, że szybko otrzymają odpowiedź. Więc tak, dokładnie na sygnał, proszę Państwa. Israel Defense Forces w nocy z wtorku na środę zburzyły dom Ahmeda al-Ruba w północnej Samarii, palestyńskiego terrorysty, który 26 grudnia zamordował dwóch Izraelczyków. Al-Rub z Kabati koło Dżeninu zabił 68-letniego Szymona Mordechaja i 19-letniego Aviva Maora. Niech Bóg pomści ich krew. Podczas serii ataków terrorystycznych pod koniec zeszłego miesiąca w Roki i wokół północnoizraelskiego miasta Beit Shean ranił także dwie inne osoby. Wojsko poinformowało w minioną środę, że zburzyło dom w Kabati po tym, jak około 2,5 tygodnia temu podczas działań żołnierzy Israel Defense Forces w wiosce po ataku natychmiastowo zapieczętowano dom terrorysty. Moje pytanie brzmi, czy to jest prawdziwy środek odstraszający? Czy burzenie domu terrorysty rzeczywiście odstrasza? Czy warto to robić? Tak, choć taka polityka istnieje od dawna, ataki terrorystyczne nadal się zdarzają. Myślę, że nasi przywódcy muszą przemyśleć, jak naprawdę powinno wyglądać skuteczne odstraszanie. Przechodząc dalej, żydowski pasterz odniósł lekkie obrażenia, gdy został zaatakowany przez Arabów w regionie Gush Etzion w Judei w miniony poniedziałek. Izraelczyk został ranny w głowę, a napastnicy ukradli jego stado, według Hacala Judea i Samaria, znanej również jako Ratownicy Bez Granic. Siły bezpieczeństwa pojawiły się na miejscu. Ofiara z Givat Mikne, Abraham Outpost, została zaatakowana pałkami i kamieniami podczas wypasu stada. Według Aruchewa napastnicy wyszli z pobliskiej arabskiej wioski, a ja widziałem zakrwawione zdjęcia, które Aruchewa udostępnił ofiary. Możesz je również zobaczyć. Niestety jestem pewien, że rządy na całym świecie są teraz zajęte nakładaniem sankcji na tych napastników. No cóż, nie ma na to szans. Wszyscy słyszeliśmy o sankcjach wobec tzw. osadników w Wielkiej Brytanii, Kanadzie, Stany Zjednoczone Ameryki i innych krajach. Dlaczego nikt nie nakłada sankcji na Arabów za atakowanie Żydów? Gdzie są sankcje wobec autonomii palestyńskiej? Za program Płać za zabijanie, gdzie terroryści i ich rodziny dostają wynagrodzenie zależne od liczby Żydów zamordowanych przez sprawcę. Gdzie są sankcje dla AP za system edukacyjny podżegający do przemocy?
Ta hipokryzja tutaj aż bije po oczach. To nic nowego, ale dość tego. We wtorek Siły Obronne Izraela ewakuowały dwóch Izraelczyków, którzy przypadkiem wjechali do palestyńskiej wioski Rabach niedaleko Dżeninu w północnej Samarii. Po otrzymaniu zgłoszenia żołnierze Israel Defense Forces z brygady Minaszeb i Doliny Jordanu skontaktowali się z zagubionymi Izraelczykami, przybyli i rozpoczęli poszukiwania w wiosce. Według wieczornego oświadczenia we wtorek żołnierze odnaleźli Izraelczyków i bezpiecznie ich ewakuowali. Armia podkreśliła, że wjazd na tereny autonomii palestyńskiej jest zakazany, niebezpieczny dla Izraelczyków i niezgodny z prawem. Izraelczykom zakazano wjazdu do wiosek w Judei i Samarii będących pod kontrolą administracyjną i bezpieczeństwa autonomii palestyńskiej, czyli strefy A. Porozumienia z Oslo miały przecież przynieść pokój, prawda? Miały łączyć ludzi, a dzielą ich. I stawiają wielkie czerwone znaki ostrzegające, że jeśli wejdziesz na dany teren, możesz nie wyjść z niego żywy. Nie brzmi to dla mnie jak pokój. Ten rodzaj błędu, który zdarza się często, który Izraelczycy niestety popełniają, wchodząc do strefy A, zdarza się cały czas. Sam to zrobiłem. Przegapiłem zakręt i wylądowałem w arabskiej wiosce. Jakże ironiczne, że zanim mieliśmy pokój, wjazd do tych miast i wiosek nie był problemem. Koncepcja separacji, moi drodzy, zawiodła. Budowa płotu, muru czy dużych czerwonych znaków nie rozwiązuje problemu. Izrael podjął tę decyzję 35 lat temu. Obecnie jeden zły skręt lub wejście w niebezpieczną dzielnicę może grozić zranieniem lub śmiercią. Na koniec w tym tygodniu amerykańscy przywódcy podpisali deklarację potwierdzającą związek z ziemią Biblii, Judeą i Samarią. Podczas dorocznego wydarzenia Jerusalem Prayer Breakfast, które odbyło się w ośrodku Mar-a-Lago na Florydzie. Deklaracja to jasne, jednoznaczne oświadczenie polityczne liderów Stanów Zjednoczonych, którzy publicznie stoją po stronie państwa Izrael i uważają, że Judea i Samaria są nierozerwalną częścią ziemi Izraela, jak stwierdza dokument. My, niżej podpisani, potwierdzamy głęboką i wieczną więź narodu żydowskiego z ziemią Biblii, Judeą i Samarią, bijącym sercem duchowej historii ludzkości, jak dalej podkreśla deklaracja. W Betel, Shilo, Hebronie i Szechem po raz pierwszy usłyszano wezwanie do sprawiedliwości, przymierza i współczucia. Tutaj prorocy chodzili tutaj, tutaj narodziły się modlitwa, wiara i nadzieja.
Konferencja w posiadłości prezydenta Trumpa uchodzi za czołowe spotkanie amerykańskich liderów wspierających Izrael. Podkreślono moralny i polityczny sojusz Izraela z Stany Zjednoczone Ameryki oraz zobowiązanie do jednoznacznego wspierania Izraela na arenie międzynarodowej. Serdeczne podziękowania dla zwolenników Izraela, zwłaszcza Judei i Samarii, podczas modlitewnego śniadania na Florydzie. To już koniec tej edycji Judeoccasion w JNS Telewizja. Jestem Josh Hasten, korespondent JNS News. Jestem w Jerozolimie, w JNS Media Hub, stolicy Izraela i narodu żydowskiego. Dziękuję osobom za kulisami, w tym Aaronowi Wogalanterowi, obsługującemu sprzęt, Yuri Srecki, nasza producentka Esther Eden, Zach Sickerman, Ryan Lifshitz i reszta ekipy JNS Telewizja. Dajcie nam super podziękowanie i koniecznie odwiedźcie JNS Telewizja, aby zobaczyć wszystkie niesamowite programy, które oferujemy. Odwiedźcie też jns.org, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami z Izraela, Bliskiego Wschodu i całego świata żydowskiego. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia.